Witam bardzo serdecznie. Czytamy Zakryte ręce według Lawrence'a, Misia Lawrence'a, Michała. I tu otrzymaliśmy takie coś. Cieszymy się. Mamy przegrywających jedną, drugą, trzecią, czwartą i pół. Czyli mamy prawie dziewięć lew z ręki, osiem i pół lewy z ręki. Jednakowoż następuje pas partnera, pas i musimy co powiedzieć. Co mówimy z tą kartą? Czas start. No po pierwsze, nie otwieramy dwa trefle. Dlaczego? Bo nie sprzedamy tych kierów, a może karnie uzgodnimy. <clears throat> Natomiast ponieważ mamy mało pików, jeszcze mniej trefli, jest duża szansa, że przeciwnicy wejdą w licytację. I wtedy najważniejsze jest sprzedawanie składu. Mówimy z godnością jedno kier. I nagle przeciwnicy się budzą i ten z lewej mówi jedno pik. No cóż. Ale i partner się budzi i mówi dwa kiery. No to się cieszymy. Cieszymy się, a nagle ten w ogóle jest pobudzony i krzyczy cztery kiery. Cztery piki krzyczy. No to żeśmy się zdenerwowali. Zakładamy, że no, pikową weźmiemy, kierową pewnie jedną albo dwie. Karowych nie widać. Wpadka może być bez jednej, z kontrą to to lepiej zagrać końcówkę. Ryzykujemy, ryzykujemy i mówimy kierów pięć. O dziwo, nikt nas nie kontruje. Pas, pas, pas. No, nieźle. Nieźle jest. Więc gramy sobie pięć kierów. No i patrzymy, co nam partner dołoży.
Wist w szóstkę pik. Prawdopodobnie czwarta najlepsza, prawdopodobnie z lewej jest piątka pików, a z prawej czwórka, to już wiemy. Wyciągamy wnioski z tego, jakie wnioski można wyciągnąć w sprawie pierwszego wistu. A jeszcze zobaczmy, co ma partner. Partner ma o takie. Po pierwsze, pierwsze pytanie. Ile punktów mają przeciwnicy i jak są one rozłożone? Widzimy licytację i odejmujemy. Czas się kończy. Załóżmy, że odjęliśmy. My mamy as, as, dama dziesięć, piętnaście i partner ma sześć, siedem, osiem. Razem mamy dwadzieścia trzy. Przeciwnicy mają siedemnaście, ale żaden z nich nie otworzył, więc prawdopodobnie nikt nie ma jedenastu, więc albo się podzieliły dziesięć, siedem, albo dziewięć, osiem. dziesięć, siedem albo dziewięć, osiem. Bardzo prawdopodobne jest dziewięć, osiem. Teraz jakie wnioski wyciągamy z wistu szóstkę pik? Myślimy. Ja przypominam, że wy to już macie, kochani, robić, bo jesteś, film oglądamy po kolei i po poprzednich filmach to już powinniście rozpoznać.
Po pierwsze, oni wistują w czwartej najlepszej, tak jak w całej Polsce. Stosujemy regułę jedenastu. Dla czwartej najlepszej stosujemy regułę jedenastu. Dla piątej najlepszej regułę dziesięciu. Regułę jedenastu. Od jedenastu odejmujemy wysokość karty sześć. Jest pięć kart starszych tu po prawej od szóstki. Jedna, druga, trzecia. Tu są dwie karty starsze od szóstki, no i dwie mniejsze, no bo tu są prawdopodobnie cztery piki. Jakież to są te karty? Wist w szóstkę oznacza, że tu nie ma, nie ma dwóch honorów połączonych, czyli nie ma króla z damą, ani damy z waletem. Więc tu mod może być prawdopodobnie tu jest dama. Prawdopodobnie tu jest dama, no albo walet, albo król, no zaraz zobaczymy. Jeszcze jedno pytanie, od razu tak, no, no, do, no zagrajmy. Dokłada króla pik. Co to oznacza? <clears throat> To oznacza, że tu jest król i prawdopodobnie walet, bo gdyby tu była dama z waletem, no to zawistowałby ten z lewej w damę. A dlaczego tu jest król, nie, nie jest król z damą? No bo gdyby był król z damą, gdyby był król z damą, to by prawdopodobnie podłożył damę. I jeżeli podłożył króla, to prawdopodobnie nie ma damy. To wynika z tak zwanej brydżowej zasady ograniczonego wyboru, Rule of Restriction Choice, to się tak mówi po francusku, że jeżeli zagrał tę kartę, to musiał, nie miał wyboru. Więc prawdopodobnie tu jest dama, a tu jest król z waletem. Tu są cztery oczka, tu są dwa. Czyli tu się zmieści pięć oczek, a tu się zmieści siedem. Pytanie bardzo trudne, ale ważne. Wyciągamy wnioski, dlaczego nie nastąpił wist w inny kolor i wyciągamy wnioski.
Alternatywny wis byłby w karo. As, król, malutka, doskonały wis przeciwko każdemu kontraktowi kolorowemu. Prawie no tak na dziewięćdziesiąt procent. As, król i malutka. Więc ten z lewej nie ma asa i króla karo. To policzmy. No dobra. Bijemy asem. Ściągamy atuty. Z lewej dokłada. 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 To dobrze. Ściągamy drugi raz. Z lewej pada walet. Z prawej wyleciał trefl. Wyrzucenie trefli pokazuje, że prawdopodobnie ma ich więcej. Zwykle się rzuca od długości. Tu poleciał walet. Więc tu jest dama pik i walet kiera. To są trzy oczka. A tu jest król pik, walet pik i jakieś karo. Jakaś lewa. Nie mogą być dwie, bo miałby otwarcie, miałby jedenaście oczek. No ale jeżeli ma, załóżmy, że do tych króla i waleta pik ma króla karo, to ma razem siedem oczek. Gdyby miał króla trefl, miałby dziesięć. Miałby dziesięć. A ten miałby dziewięć. Nie, ten, no co ten na razie pokazał biedaczek? Ten biedaczek na razie pokazał waleta kier. Damy pik to trzy. No to musi mieć jeszcze, no musi mieć jeszcze przynajmniej sześć. Więc musi mieć tu króla tref musi mieć. Bo jeżeli ma asa karo i nie ma króla tref, to ma tylko sześć oczek. siedem oczek, to nie wszedłby. Nie wszedłby. Więc król trefl jest tu. Król trefl jest tu. I stąd wniosek, no przyjrzyjmy się, spróbujmy to zadanie, rozdanie, rozdanie zagrać do końca, że w którą stronę im pasować trefle. Jeżeli król trefl jest po lewej, to im pasujemy w lewo. Jeżeli król trefl jest po prawej, Gramy damą trefl w prawo i na trefla wyrzucamy, na waleta, na damę trefl wyrzucamy brakującego pika. No przyjrzyjmy się wszystkim rączkom. I co teraz widzimy? Rozczytaliśmy. Rozczytaliśmy ręce. Precyzyjnie, co do oczka. Gramy trefla. Impasimy. Na asa trefl wyrzucamy pika. I mamy pięć lew. Weźmiemy jeszcze cztery kierowe, to dziewięć. I przebitkę kara to dziesięć i karową jedenaście. Oddamy tylko asa, króla, kier. Gramy teraz w karo i wyrabiamy swoją lewę. Przeciwnik nie może nas ukrzywdzić. Powróćmy do rozdania i wist w szóstkę pik. Przypominam jeszcze raz. Tu nie ma as króla damy, tu nie ma damy waleta. Figury są rozdzielone. Dlaczego ten położył króla? Bo jeżeli my mamy asa, to nie ma znaczenia co kładzie, ale jeżeli my mamy damę, położenie króla powoduje, że dama nie weźmie lewy. Dama nie weźmie lewy. Położenie waleta to jest danie szansy wzięcia lewy na damę. Więc on dokładamy, bierze królem. W tym momencie mamy rozczytane. Rozczytane. Musimy bić, bo, bo pika musimy wyrzucić, bo mamy do oddania dwa kara. Nie możemy oddać lewy poza karami. I teraz przydzielili, jedną, przydzieliliśmy mu jedną figurę karową, więc tu musi być druga figura karowa. As, sześć, siedem. Byłoby siedem. Siedmioma by nie wszedł, a z dziesięcioma jak najbardziej. I, dla, i zobaczcie, udało nam się już w pierwszym wiście rozczytać siły przeciwnika, ponieważ ten spasował, więc nie ma jedenastu. Ten spasował, nie ma jedenastu, ma dziesięć i mniej, no ale po naszym kierze wszedł pik. No nie może tak sobie wejść sześcioma. Bo pokazał damę pik, waleta kier i prawdopodobnie nawet z asem karo, no, z, as, z królem karo to musi mieć króla trefl, bo figury karowe są rozdzielone. Tu się nie mieszczą dwa kara, a nawet gdyby tu się zmieściły dwa kara jakimś cudem, to tu mu, mu, musi się zmieścić król trefl.
I zachęcam do oglądania tych filmów po kolei, ponieważ uczymy się nowych rzeczy, uczymy się czytać karty przeciwnika, zaglądać im w kartę. Dziękuję za uwagę.